Anna Sobczak, jest środa, szesnastego sierpnia. Witam i zapraszam na wydarzenia. A rozpoczynamy niestety smutną wiadomością. Tragicznie zakończył się długi weekend w powiecie ostrowskim. Wbrew obawom nie chodzi tu o statystyki zdarzeń drogowych, choć i tych nie brakowało.
To właśnie tu, w okolicy jednej z ostrowskich dyskotek, tragicznie zginął wczoraj osiemnastoletni chłopak, mieszkaniec Kalisza. Do zdarzenia doszło w nocy z poniedziałku na wtorek.
Do zdarzenia doszło w poniedziałek krótko przed północą. Bawiący się tam osiemnastoletni mieszkaniec Kalisza wyszedł z dyskoteki i do, na, wszedł na stojący słup energetyczny. No, stojąc na wysokości dwudziestu pięciu metrów, nagle z tego słupa zeskoczył. W trakcie tego wchodzenia kilku jego znajomych i nawet osoby, które tam akurat były w tym rejonie, próbowały nakłonić go do tego, żeby tego nie robił, żeby zszedł, żeby nie wchodził. Oczywiście ignorował to, nie słuchał, po wejściu na górę zeskoczył.
Chłopak trafił do ostrowskiego szpitala, mimo wysiłku lekarzy po trzech godzinach zmarł. A to już Nowe Skalmierzyce. Wczoraj w nocy pod kołami samochodu zginął tu trzydziestotrzyletni mężczyzna, mieszkaniec Ostrowa. Policja ustala okoliczności zdarzenia.
Apelujemy właśnie do osób, które mogły być świadkami tego zdarzenia. Zdarzenie miało miejsce już we wtorek około godziny pierwszej czterdzieści pięć, gdzie na ulicy Kaliskiej w Nowych Skalmierzycach, na drodze tej głównej do Kalisza w drodze dwadzieścia pięć, zostały znalezione zwłoki mężczyzny, który prawdopodobnie został potrącony przez w chwili obecnej nieznany nam pojazd nieznanego kierującego.
Długi weekend okazał się za to dość łaskawy dla kierowców. Na terenie powiatu ostrowskiego doszło w sumie do dwóch wypadków drogowych i dziewiętnastu kolizji. Zatrzymano dziesięciu nietrzeźwych kierowców, w większości rowerzystów. Ulice patrolowało blisko dwustu policjantów.
Ktokolwiek mógłby pomóc policji, policji w zatrzymaniu kierowcy, sprawcy w wypadku w Nowych Skalmierzycach, proszony jest o kontakt z Ostrowską Komendą pod numerem telefonu zero sześćdziesiąt dwa kierunkowy pięćset dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa sześćdziesiąt jeden lub dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Złych wiadomości ciąg dalszy. Przybywa osób zarażonych żółtaczką w ostrowskiej stacji dializ. Liczba chorych nie jest niestety ostateczna.
Na dzień dzisiejszy ilość, ilość osób zakażonych to czterdzieści dziewięć. Z tego największa liczba osób zakażonych to dializowani z terenu miasta i okolic Ostrowa Wielkopolskiego. Tutaj niestety ta liczba sięga prawie dziewięćdziesięciu procent. Natomiast jeśli chodzi o osoby dializowane z terenu Konina, otrzymałem informację, że przeprowadzono badania u wszystkich dializowanych i ani jeden wynik nie wyszedł pozytywny, czyli wszystkie osoby, które były tu dializowane w, na przełomie chyba lutego, nie zostały zakażone. Jeżeli chodzi o Kalisz, ta liczba nie uległa zmianie, czyli szesnaście osób. Summa summarum czterdzieści dziewięć osób jest zakażonych w stacji dializ w Ostrowie.
Już mi teraz wszystko jedno jest. Już mam osiemdziesiąt lat prawie, siedemdziesiąt dziewięć lat mam. To już mi teraz wszystko jedno, czy umrę, czy nie.
Pan tutaj sugeruje, że pan już wcześniej miał podejrzenia, że jest pan zarażony żółtaczką typu C.
Yy, tak, miałem podejrzenia, dlatego że wcześniej miałem badania robione tak samo w maju yy, w, w szpitalu zakaźnym w Kaliszu. No to było dwudziestego drugiego maja chyba było badanie robione, później po kilkunastu dniach kierowca przywiózł to na stację dializ, pokazałem to lekarzowi yy, i oddziałowej. Oni stwierdzili, że te badania to są bo badania, ale pojadę do Poznania i tam będę przebadany wiarygodniej, o, tak można powiedzieć. No i na tym sprawa się zamknęła. No i z powrotem wróciłem na salę zdrowych, jak to można powiedzieć.
Dziś grupa osób zarażonych wirusem H C V pojechała na badania do Kliniki Chorób Zakaźnych do Wrocławia. Mają one wykazać stopień zaawansowania żółtaczki. Na ich podstawie opracowane zostaną odpowiednie, indywidualne dla każdego z poszkodowanych metody leczenia.
Przez cały okres od momentu informacji o zaistniałych zakażeniach Państwowa Inspekcja Sanitarna z czterech powiatów dociera do osób zakażonych, ustala najbliższe kontakty i te kontakty są systematycznie badane. W dniu dzisiejszym nie mam zgłoszonego ani jednego wyniku pozytywnego, czyli liczba osób, które uległy zakażeniu, związane są wyłącznie ze stacją dializ. Są to osoby, które były dializowane w Ostrowie.
W tej chwili można tak powiedzieć, że przy tej ekipie, która teraz jest w zespole lekarzy i pielęgniarek, można śmiało z zamkniętymi oczami jechać tam na dializę i być spokojnym o swoje zdrowie i życie.
Na dzień dzisiejszy poszkodowani winą za zaistniałą sytuację obarczają byłą siostrę oddziałową. Ostatecznie sprawę rozstrzygnie prokuratura.
Przechodzimy do informacji przyjemniejszych. Jeśli producent rolny chce otrzymać zwrot akcyzy oleju napędowego, niech rzetelnie zbiera faktury V A T za jego zakup. Już od września rolnicy będą mogli składać po raz pierwszy w Pleszewie wnioski o zwrot podatku akcyzowe-, akcyzowego zawartego w cenie popularnie zwanej ropy. Rolnicy z miasta i gminy Pleszew jeszcze niedawno borykali się z problemem suszy. Pleszewski magistrat wyciągnął ku nim pomocną dłoń, odraczając dwie raty podatku rolnego. Dziś rolnicy mają kolejny powód do radości. Od pierwszego do trzydziestego pierwszego września mogą składać wnioski o zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego.
Wniosków jeszcze nie można składać. Termin składania wniosków jest od pierwszego września do trzydziestego września tego roku. I będzie miesiąc na wydanie decyzji po złożeniu wniosku. Rozpoczniemy wnioski, stwierdzimy, czy faktycznie komuś przysługuje zwrot podatku akcyzowego, czy nie.
Kto może taki zwrot otrzymać? Osoba składająca wniosek musi być producentem rolnym, ale nie musi być płatnikiem podatku rolnego. Musi też spełnić inne kryteria.
Przede wszystkim dana osoba musi być producentem rolnym, musi być osobą, która posiada użytki rolne, co nie znaczy, że musi być płatnikiem podatku rolnego, to nie, nie jest w ogóle z tym związane. Nie musi mieć też własnych środków transportowych, ciągnika, takich rzeczy, maszyn rolniczych, tylko musi być producentem rolnym i mieć przede wszystkim faktury z dwa tysiące szóstego roku potwierdzające zakup oleju napędowego. Ważne jest, żeby to była faktura na olej napędowy, nie żadna inna, wykorzystywane do, do produkcji rolnej.
W tym roku po raz pierwszy rolnicy mogą starać się o zwrot akcyzy. Po wnioski można zgłaszać się do Pleszewskiego Ratusza lub pobrać ze strony Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dla wygody petentów druk dostępny jest także na stronie w w w kropka pleszew kropka p l. Choć wakacje w pełni, w Nowoskalmierzyckiej Szkole Podstawowej ruch jak w ulu. Podobnie przed, a nawet na budynku.
A wszystko za sprawą trwającego remontu obiektu, który rozpoczął się wiosną tego roku. Korytarze przypominają obecnie pobojowisko.
Na ten moment widać zakres czy front robót, który jest realizowany w tym obiekcie, ale chcę uspokoić, że na pierwszego września to wszystko zostanie uporządkowane i dzieci będą się uczyły w miarę w normalnych warunkach. Niemniej jednak prace, które tutaj są realizowane, są bardzo szerokie, poczynając od wymiany instalacji centralnego ogrzewania, wody, instalacji elektrycznej. Jest montowana również instalacja wentylacyjna, wcześniej docieplenie dachu, w tej chwili docieplenie zewnętrzne budynku, elewacja.
Zupełnie nowe oblicze zyska też sala gimnastyczna. Jeszcze kilka dni temu pod drewnianą podłogą znajdowała się ziemia.
Tak po prostu ten obiekt wyglądał, budowany w latach sześćdziesiątych w technologiach, które już obecnie nie są stosowane i właśnie wymagał takiego totalnego remontu. W tej chwili na sali gimnastycznej jest demontowana podłoga, będą nowe izolacje, wylewki betonowe i nowa podłoga, centralne ogrzewanie, wentylacja, malowanie ścian.
Pierwsze prace objęły dach, teraz realizowane są wewnątrz budynku, docieplane są też elewacje zewnętrzne. Cały obiekt zyska nową elewację i wentylację. Jak zapewnia burmistrz, nie ma obawy o niespodzianki w postaci pocących się murów czy niewydolności ciągów wentylacyjnych. Szkoła będzie też posiadała instalację alarmową.
Obiekty tego typu muszą być zabezpieczone i również taka instalacja w ramach tego generalnego remontu będzie instalowana. Zresztą są to wymogi wynikające z przepisów sanepidowskich czy przeciwpożarowych.
Prace, choć przebiegają w szybkim tempie, nie zakończą się w najbliższym czasie. Liczący ponad czterdzieści lat budynek przechodzi pierwszy tak poważny remont. Właściwie po zakończeniu inwestycji można będzie mówić, że stary jest jedynie szkielet obiektu. Roboty trwać będą do lipca dwa tysiące ósmego roku.
Co denerwuje Pleszewian w działaniu samorządu? Jakie są ich potrzeby? Jakie oczekiwania? Między innymi na takie pytania mają okazję odpowiedzieć mieszkańcy Pleszewa w ramach akcji Masz głos, masz wybór. A co więcej, mogą zadecydować o składzie nowych władz miasta i gminy. Wystarczy tylko wypełnić ankietę, a gdy przyjdzie na to czas, pójść do urn. Masz głos, masz wybór. To ogólnopolska akcja przedwyborcza, do której przyłączyło się Towarzystwo Miłośników Pleszewa. Akcja ta ma przede wszystkim na celu zachęcenie mieszkańców do udziału w wyborach samorządowych. Narzędziem akcji jest ankieta, która posłużyć ma jako odzwierciedlenie potrzeb lokalnej społeczności.
Akcja spowodowana i skierowana jest szczególnie do mieszkańców społeczności lokalnej, w którym społeczność lokalna powinna wyrazić swoją opinię dotyczącą działalności samorządu. Również akcja ta ma spowodować, że poprzez ankietyzowanie społeczeństwa możemy na podstawie wyników tych ankiet dowiedzieć się, jakie nurtują środowisko lokalne problemy.
W ankiecie można znaleźć między innymi pytania o sprawy poważne, na przykład o ocenę pleszewskiej pomocy społecznej lub organizacji ruchu drogowego, ale także sprawy związane ze sportem i rekreacją, na przykład czy potrzebny jest w Pleszewie kompleks sportowy lub pytania o formę spędzania wolnego czasu. Niewątpliwie wszystkie pytania są, a dla mieszkańców miasta tym bardziej powinny być ważne.
Po zebraniu wyników właśnie z ankiet przewidujemy jako Towarzystwo Miłośników Pleszewa odbycie debaty z kandydatami na radnych, a szczególnie z kandydatami na przyszłych burmistrzów tutaj naszego miasta, i kandydaci będą mieli możliwość zapoznania się z problemami, które nurtują środowisko nasze tutaj lokalne i miasto, i wieś, a przynajmniej powiedzą nam, jak w przyszłości widzieliby rozwiązanie właśnie tych problemów.
Ankietę wypełnić można w biurze Towarzystwa Miłośników Pleszewa w cechu rzemiosł różnych w Pleszewie w każdy czwartek od trzynastej do piętnastej. Ankieta jest anonimowa, nie ma zatem potrzeby fałszowania odpowiedzi, tym bardziej, że to nasz głos i nasz wybór. Zanim przejdziemy do sportu, informacja dla tych, którzy lubią spędzać czas w wodzie, niekoniecznie w swojej wannie. Od jutra ponownie otwarty zostanie basen przy ulicy Paderewskiego w Ostrowie. Plażowicze będą mogli zeń korzystać od godziny dziewiątej do dziewiętnastej. W tym sezonie niestety nie będzie już można kąpać się przy ulicy Rejtana. W weekend natomiast znów będzie można korzystać z kąpieliska i wypożyczalni sprzętu wodnego na Piaskach Szczygliczce. A teraz już informacje sportowe. Wielu znakomitych zawodników wystąpiło w tegorocznych zawodach Poland Open w sumo, które rozegrane zostały w Krotoszynie.
W tegorocznych zawodach w Krotoszynie wystąpiło stu dwudziestu zawodników i zawodniczek z ośmiu europejskich krajów.
Obecność prezydenta Europejskiej Federacji w Krotoszynie świadczy o tym, że ta impreza przez Europejską Federację jest traktowana prestiżowo. Zresztą, mówiąc szczerze, turnieje, które odbywają się w Europie, nawet nie posiadają takiej obsady międzynarodowej jak nasz turniej w Krotoszynie.
W sobotę na dojo zaprezentowali się czołowi europejscy sumici, dlatego kibice tego sportu obserwowali interesujące walki, które stały na wysokim poziomie.
Nie dojechała tylko w sumie ekipa niemiecka, mieli problemy sprzętowe z samochodem. Natomiast cała czołówka europejska z reprezentantami Ukrainy, Bułgarii, Węgier zameldowała się w optymalnym składzie, także konkurencja jest bardzo wysoka. I oczywiście wszyscy polscy zawodnicy liczący się w kraju, jeśli chodzi o sumo.
Dla polskich sumitów sobotnie zawody były generalną próbą przed Mistrzostwami Europy Seniorów, które na początku września odbędą się w Niemczech.
No to właściwie jest ostatni sprawdzian przed Mistrzostwami Europy, które odbędą się w tym roku w, niemie- w niemieckiej miejscowości Riesa. I praktycznie no tutaj rzeczywiście będziemy obserwować bacznie naszych reprezentantów, jak sobie radzą, aby skład reprezentacji Polski był jak najbardziej optymalny.
W kategoriach plus sto piętnaście kilogramów i Open w wielkim finale doszło do starcia dwóch tych samych zawodników, przedstawiciela gospodarzy byłego mistrza świata Roberta Paczkowa i Bułgara Petara Stojanowa. W obu walkach górą był Bułgar, który nie tylko wywalczył dwa złote medale, ale także odebrał nagrodę finansową w wysokości tysiąca dolarów. Sukces zanotował krotoszynianin Wojciech Poczta, który zwyciężył w kategorii do stu piętnastu kilogramów. Trzecie miejsce w tej samej kategorii zajął inny z reprezentantów gospodarzy Marcin Rozum.
Wtorek był pracowitym dniem dla piłkarzy nożnych. Wczoraj odbyły się kolejne pojedynki o ligowe punkty. W trzeciej lidze zespół Jaroty Jarocin na własnym boisku w meczu na szczycie zmierzył się z Wartą Poznań.
Mecz Jaroty z Wartą wywołał w Jarocinie duże zainteresowanie. Gospodarze liczyli na korzystny wynik, ale okazało się, że typowana do walki o awans do drugiej ligi jedenastka Warty okazała się zbyt wymagającym rywalem. Poznańska drużyna zagrała lepiej i skutecznie, wygrywając w Jarocinie trzy do zera. Wczoraj odbył się jeszcze jeden mecz drugiej kolejki trzeciej ligi, w którym Kartuzja Kartuzy zremisowała z Regą Trzebiatów zero do zera. Pozostałe pojedynki drugiej kolejki rozegrane zostaną szóstego września. W ligowej tabeli prowadzi Warta Poznań, która zgodnie z przewidywaniami od początku sezonu prezentuje wysoką formę, plasując się na czele ligowej stawki. Jarota Jarocin zajmuje obecnie szóstą pozycję. Kolejny ligowy pojedynek jarocińska drużyna rozegra w najbliższą sobotę. Na wyjeździe podopieczni trenera Czesława Owczarka zmierzą się z silną drużyną Kotwicy Kołobrzeg.
Na boiskach grupy południowej czwartej ligi rozegrana została druga kolejka spotkań. W derbach drużyna Doktora nie dała żadnych szans ekipie Centry. Cenne zwycięstwo odnieśli za to piłkarze Ostrowi.
Kibice liczyli na to, że wtorkowy mecz w Ostrzeszowie pomiędzy Doktorem i Centrum dostarczy dużych emocji. Nic z tego. Gospodarze zdominowali wydarzenia na boisku, ostrowianie natomiast grali słabo i nie byli w stanie podjąć równorzędnej walki. Efekt był taki, że derby zakończyły się wygraną Doktora bez większych problemów trzy do zera. Dla gospodarzy dwie bramki zdobył Tomasz Kępiński, pierwszą w dwudziestej czwartej minucie, a drugą w sześćdziesiątej drugiej z rzutu karnego. Jeden gol natomiast był autorstwa utalentowanego Mateusza Woźniaka, który na listę strzelców wpisał się w czterdziestej piątej minucie.
Trzeba się cieszyć, tym bardziej, że nie tylko graliśmy o trzy punkty, ale również o prestiż, bo niestety no, <laughs> z nas piłkarzy grających w Czarnym Lesie większość jest z Ostrowa, także yy, mamy się teraz czym szczycić, po prostu no, wygraliśmy z Centrum Ostrów i ja się na przykład z tego cieszę.
Czarny Las pokazał nam miejsce w szyku, był zespołem lepszym, wygrał zasłużenie. Trudno wygrać mecz, jeżeli się traci bramki po takich prostych błędach. Do przerwy to były dwa prezenty. A tym bardziej nie stworzyliśmy również sobie w takiej sytuacji czysto strzeleckiej. No w końcówce meczu Renia Włosiaka stuprocentowa. No niestety dla niektórych zawodników są to za wysokie progi. Coś trzeba z tym zrobić, co no zobaczymy, będziemy nad tym myśleć.
Właśnie jakaś recepta na to, żeby wyjść z tego dołka, który jest na początku sezonu?
No, czy, czy to jest dołek? Ja bym tak do tego nie podchodził. No, no tak jak powiedziałem, niektórzy zawodnicy nie dorośli jeszcze do czwartej ligi. I niestety tam już trzeba troszeczkę na wyższym poziomie grać. Także ja uważam, że to jeszcze dołek nie jest. No.
Ze zdobycia kompletu punktów cieszyli się wczoraj piłkarze Ostrovii. Na własnym boisku podopieczni trenera Wiesława Wojewody zmierzyli się z jedenastką Zjednoczonych Rychwał. Ostrowianie zaprezentowali się z dobrej strony i po dwóch golach Tomasza Adamczyka i jednym trafieniu Damiana Danilczyka wygrali trzy do zera.
Sporo ciekawego działo się także w pozostałych wczorajszych meczach. Największą niespodzianką jest porażka Piasta Kobyli na własnym boisku. Ta ekipa nie sprostała drużynie Sokoła Kleczew. Ciekawie było w Koźminie, gdzie jedenastka Białego Orła zremisowała po interesującym meczu z niedawnym trzecioligowcem Obrą Kościan. W ligowej tabeli prowadzą trzy drużyny: Korona Piaski, Wiktoria Września i Sokół Kleczew. Te drużyny zdobyły dotąd komplet sześciu punktów. Czwarty jest Doktor, a siódma Ostrovia. Na końcu ligowej stawki znajdują się drużyny z Pępowa, Rychwała i Ostrowa. Te zespoły nie wywalczyły jeszcze żadnego punktu. Niewiele lepiej ligę rozpoczęła także jedenastka Białego Orła Koźmin.
Wczoraj emocje przeżywali także kibice drużyn kaliskiej klasy okręgowej. W tej lidze w znakomitej formie znajdują się piłkarze Calisi Kalisz i Iskry Sieroszewice.
W ośmiu meczach trzeciej kolejki kaliskiej okręgówki kibice futbolu zobaczyli dwadzieścia dwie bramki. Kolejny sukces zanotowali na swoim koncie piłkarze Calisi Kalisz, którzy tym razem nie dali żadnych szans jedenastce Pleszewskiego Rolbudu. W meczu na szczycie Orzeł Mroczeń okazał się lepszy od Wiktorii Ostrzeszów. Natomiast Iskra Sieroszewice po trudnym i ciekawym boju komplet punktów wywiozła z Odolanowa. W ligowej tabeli prowadzą drużyny Iskry Sieroszewice i Calisi Kalisz, które w trzech meczach wywalczyły komplet dziewięciu punktów. W czołówce są także jedenastki Wiktorii Ostrzeszów, Orła Mroczeń oraz Baryczy Janków Przygodzki. Ligową tabelę zamykają zespoły z Kalisza i Odolanowa, które jak na razie nie potrafią zdobyć choćby jednego punktu.
W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Zapraszam do oglądania wydarzeń jutro oraz w imieniu Anny Zagajewskiej w piątek. Ja już się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.